No, pięćdziesiąt cztery lata to wychodzi właściwie jeden miesięcznie, piszą. To nie jest tak dużo.
No.
Kiss or slap? Kiss or slap? No, no, for me, for me.
Dosia fajna do sporty.
Tyś, tyś, tyś!
Kurwa, ładuje się to zdjęcie. O, no tak wygląda. Kurwa, tu nic nie ma, to są kabanosy i koniec, kurwa. Tak wygląda moja lodówka. Ja nie mam nic do żarcia.
A tak blisko żabkę ma.
Ty, w Tajlandii się od, odpierdala wojna, co? Z Kambodżą. Już nie pojedziesz na razie.
A tam jego dziecko jest, człowieku. Jego dziecko już ósmy miesiąc ciąży jest.
Co ty pierdolisz? Zalałeś jakąś Kambodżankę?
Khmerkę. Ona jest w ciąży, człowieku. I on ją zostawił tam. Zrobić dziecko typiarze i on, i ją zostawić. Kiedyś obciach, teraz klasa.
<laughs> Kiedyś obciach, teraz.
Takie coś se kupiłem. Na oczy, że mi chłodziło.
Dobra, proszę normalna drużyna, proszę normalna drużyna. Hi.
Woman?
Yes?
Go kitchen. Go kitchen.
Fuck.
Łyżka pieprzu, wosk na cyce. Wy...
Nie, ja nie kumam, no ja jajka normalnie wpierdalam. Surowe jajko mnie w ogóle nie brzydzi. Ja połykam jak spermę. Nie żebym łykał spermę kiedykolwiek, ale mam tak. Patrzcie, bierzecie jajko, bierzecie jajko, bierzecie szklankę. Rozbijacie jajko, wlewacie jajko, macie jajko z żółtkiem, macie jajko. Tak, macie jajko. No i bierzecie i połykacie i tyle. I co?
Ja na przykład nie czułam męskiego dotyku od ponad pół roku.
Serio?
Tak. Tak. Ja kiedyś mówiłam, że nie wiem, jak można wytrzymać tydzień bez seksu, a teraz nie czułam męskiego dotyku od pół roku ponad. Rozumiesz? Ja bym po prostu chciała, żeby ktoś mnie kurwa przytulił.
Przytulić cię?
No ale ja bym chciała, żeby to był mężczyzna!
Zanim zaczniemy odcinek, sponsorem odcinka jest C S G O Skins, na którym znajdziecie masę lootboxów, które możecie otworzyć. Dodatkowo macie szansę na codzienną darmową skrzynkę. Na stronie możecie toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Oprócz tego znajdziecie Exchanger, gdzie możecie wymienić skiny na coś lepszego. A doładowując konto z kodem trzytrzy dostajecie darmowe dwa złote dziesięć groszy i dziesięć procent bonusu do doładowania. Strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich.
Naprawdę, zakup kurwa mieszkania to jest coś niesamowitego, nie? No ci tak stary wszystko z głowy odpływa, masz taki spokój, jesteś u siebie stary, masz wyjebane na wszystko. Jak pies ci kurwa nasra na środku pokoju albo zgryzie kurwa całą ścianę, to ci zgryzie całą ścianę. Jak rozjebie całe łóżko, to rozjebie całe łóżko. Jak ty coś rozwalisz, to ty rozwalisz. Taki spokój daje, daje chata.
Ja się boję.
O kurwa, ktoś tu zaszpącił z tymi botami. Dosia fajna dupa transporty.
<laughs> Nagrało się, nagrało się, nagrało się.
Te nie kupuje to kickboostuje. Ceneow. Denis tak samo jak chłopak mówił, że jest cuckoldem i mówił, że chce zrobić colaba z
O, przesada! O, nie, no serio! Co ja komu złego zrobiłam dzisiaj? Ja pierdzielę. Osa mnie ugryzła, no. <laughs> Ej, mi zaraz łapa spuchnie.
E, mam pytanko, jesteście z Polski? Bo robimy sondę uliczną i jest takie pytanko, ile według was powinien mężczyzna zarabiać w związku?
O, ile... <laughs> Wiesz, wiesz to... Ile?
No ty powiedz swoje, ja powiem swoje, bo mi się wydaje,
No wiesz, bo ja wiem, ile mój zarabia, więc...
No. No dobra, to ile powinien?
No tak, nie wiem, no z dwadzieścia koła.
dwadzieścia koła? Okej, a według ciebie?
No takie minimum.
Ja nie będę taką pipą. Nie no, tak siedem tysięcy osiem przynajmniej.
Okej, okej, dobra, to dziękujemy bardzo. <laughs> Lol. dwadzieścia tysięcy, ty! O, o kurwa.
O kurde, pytanie numer trzy. Twój body count. Bo tu na przykład jest Monika dwadzieścia lat i ona mówi, że miała trzynastu partnerów i że to nie jest wcale dużo, bo nie miała chłopaka nigdy.
No.
Też mi się wydaje, że jak nie miała chłopaka, to nie jest tak dużo. trzynaście partnerów.
No trzynaście partnerów to nie jest dużo. Ja miałam więcej partnerów.
No, no tak.
Dwa związki miałam.
To ile tak? Z dwudziestu? trzydziestu?
No, więcej.
Tak? czterdziestu?
Z pięćdziesiąt.
Z pięćdziesięciu?
Może, tak.
No. Ale to no.
No, miała pierwszy seks, kiedy miała siedemnaście lat, a teraz mam dwadzieścia jeden.
No tak. No to, to nawet...
Za, za te pięć lat, no kurwa, z- dużo jest facetów.
Avast.
No właśnie.
pięć złotych. Ma zadatki na szormenkę.
No, facetów też jest dużo, masz rację. No, pięćdziesiąt cztery lata to wychodzi właściwie jeden miesięcznie, piszą. To nie jest tak dużo.
No.
No tak, żeby spędzać z kimś czas.
Jest spoko.
Jeszcze tym bardziej, że przyjechałeś do Polski, to też nie znałaś tak za bardzo nikogo.
Nie. Już później poznałam z pracy, albo są też na...
Mhm.
Ol. pięć złotych.
Czy nie szukujesz czasem jakiegoś małego Dzinolda, żeby rozmnożyć to piękne pokolenie? No może jak się uda kupić dom, może coś tam kurwa zmajstruję. Coś tam kurwa poszperam. W tej starej skrzynce z narzędziami. Zobaczymy.
Proszę, kurwa! Proszę! Please! Kiss me! Kiss me, please! I am on stairs! Kiss me! Kiss me! Kiss! Hello. How are you?
Jak, co masz? Bułeczkę czy motylek?
Co?
Bułeczkę czy motylek? Jaką masz cipeczkę, pytają.
A ja wiem?
Czy ona, czy, czy jest taka, wiesz, motylkowa, że się roztęczy, czy idzie raczej tako w tą stronę? I jest paseczek.
O Boże.
No. Czekaj.
Nie!
Czekaj, no nigdzie nie, nie chodzę, no.
Chcesz?
Kawałek, no. No, czekaj.
Eee, już jest lepiej, Giorgio. No ja wiem, musiało się rozkręcić. Dobra, sprawdzę, czy nie ma tajniaka, kurwa. Czy tajniak nie świeci, kurwa. Dobra, nie widzę go, ale sprawdzę, czy nie ma pluskwy za obrazem. Nie ma. Dobra, nie ma, nie ma.
Otwórz delikatnie buzię, no, test trzeźwości.
Co?
Tak, otwórz delikatnie buzię, no. No spokojnie, wszystko ci powiem. No, test trzeźwości, bardzo ważny. No, no ja będę patrzył, czy jest dobrze, no. Śmiało, tylko patrz, tylko patrz tam.
No ja nie mogę tego zrobić.
No dobra, spokojnie, no. To jest łatwe. Trochę mo mocniej, trochę mocniej.
Mm-mm.
Trochę. Tro, trochę, no. I wystaw język, no. <laughs> A, zdałaś.
O, friends, je t'aime.
Oui, je t'aime.
Je t'aime. Kiss or slap? Kiss or slap? No, no, for me, for me.
Yeah.
No i kur...
A ty musisz dobre cyce.
A, ale czarne to zawsze mają dobre cyce.
A wsadziłbyś się A myślisz, że miała, myślisz, że miała czarną cipkę czy różową?
Siwo-kopyrkowy róż.
Co to kurwa znaczy siwo-koperkowy róż?
bo już, bo już, bo już przetyrana jak chuj.
A właśnie, a propos trenatki, tyle mi pieprzu dzisiaj nawaliła na kanapki.
Żeby zapiekło. A lubisz dużo pieprzu?
Lubię, ale nie na kanapkach akurat.
A.
Ale nie chciałem jej mówić, żeby jej przykro nie było.
<laughs> I szota jej wyślą.
Mm.
Ale nie, no wiesz, szczery feedback też dobrze.
Nie wysyłajcie!
To wiesz, co można powiedzieć? Patrz, bo...
Nie wysy- Nie wysyłajcie szota.
Powiem-
No mów.
You are amazing. Kurwa. You are gorgeous. Kurwa.
F H zaprezentujesz kiedyś swojego węża czy Ewa, tak szczerze, szczerze pytałaś już Patryka, jako cipkę ma Pamelka, żeby zrobić sobie dokładnie tako samo jak ona.
Trzeba go jakoś nazwać, ale nie wiem jak. Tak, musimy wysłać namiary na swojego chirurga plastycznego Pamelka, żebym mogła zrobić wszystko to, co ona.
Powiem tak, ja nie będę, ja powiem tak, może, ja uważam, że Kamil na pewno ma jakieś choroby psychiczne, ja sam mam i chodzę do psychologa to rozpracować, bo ja też napierdalam jakieś Twitch salary, Kick salary, Ferrari Enzo. Też uważam, że może mam jakieś, nie wiem, natręctwa czy inne jakieś rzeczy w głowie i chodzę do psychologa, więc domyślam się, że no coś u niego też jest, więc nie będę się na nim wyżywał. E, no i, no i tyle.
Wieprz dziewięćset pięćdziesiąt
Trzeba byłoby to ogarnąć na firmę od prądu. O kurwa! Ja, jak, jak, jak oszukać przeznaczenie? Ja pierdzielę zawał! Zawał! Ja pierdzielę!
Teraz świetnie przytoczę, że bardzo myślę powoli o tym, że chciałbym mieć za niedługiej przyszłości dziecko, ale z tobą to nie jest możliwe, ponieważ się psem nie, psem nie potrafisz zająć.
A potem jakiś widz się coś pyta o dzieci, to ty mówisz, że nie, ty nie chcesz mieć dzieci.
Ja ci to mówiłem prywatnie, mam prawo mi- chyba coś prywatnie mieć powiedzieć. I teraz przez ciebie musiałem powiedzieć, że w niedalekiej przyszłości chcę mieć dzieci. <laughs> Przez ciebie musiałem to powiedzieć, a nie chciałem tego mówić, rozumiesz? Nie chciałem tego mówić, a musiałem to powiedzieć. Czemu mnie do tego zmusiłaś? Czemu mnie do tego zmusiłaś? <laughs> Zmusiłaś mnie, żeby to powiedzieć, ja to powiedziałem prywatnie i mnie do tego perfidnie zmusiłaś, żebym to powiedział teraz na streamie. Tyranka!
Słucham! Po chuj ja was słucham? Ja słucham tego jebanego czatu! Mogłam postawić tam łóżko! Mogłam postawić tam pierdolone łóżko, no!